Cześć, to jest Automatyk. No to jedziemy kolejnym czołgiem STA-1, czołg 8 poziomu. Działo to już mówiłem w poprzednich odcinkach, 164 do 273 mm penetracji, zadaje obrażenia między 180 a 300. Gold, no to wiadomo, że więcej. Dobra, jedziemy, zobaczymy, jak się tym jeździ, zobaczymy depresję działa. Przy okazji no, załadowało całkiem sympatycznie, ale mamy losowanie do niczego. Może tego Waffentragena, czy jak to się mówi. No i przebijemy, bo reszta to tak nie za bardzo. No co, jestem medem i to jeszcze na ostatku to co mam świecić, tak? No trudno. <clears throat> Jadę tu w lewo za bunkier, no bo co? Więcej nic nie zrobię. A jedziemy. Całkiem fajne przeładowanie tego działa. 6,33. No zobaczymy. O, tamte już są tam. No ale ja pojadę tu popilnować trochę bunkrów. Ktoś musi to robić, ale ze mną też widzę, że kilku jeszcze jedzie, więc może nie będzie tak źle. Pierwszy strzał 250. No, chodź, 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 chodź. Co to jest? Leopard. No dobra, teraz to już go nie widzę. Obiekt 430, próbuję coś tu wyświetlić. Bacza, Desarta. <clears throat> A tu coś się dzieje. A raczej nic, ten Leopard próbuje tutaj. O, zniknął mi, a tak miałem już ochotę go hitnąć. O. Jest, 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 jest. Chodź, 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 chodź. Chodź, ty nie? Może ty? No. Ale jedzie na dół. Jedzie na dół, jedzie. No i nie pojechał. Stanął. A ten? Co to jest? T57. Doładują tego. Mają widać ostrzał.
Dobra. Jadę z nimi. Co się będę. Ale widzieliście, jeden strzał, 250 obrażeń zadane. O, arta się pojawiła, niestety nie hitnę jej, bo jest za daleko. Przegrywamy póki co. Podpalony. Ale go nie widzę. Spali się czy nie? 1500 nie spalił się, no ale faktycznie to mu nic nie zostało tego życia. Tam są wszystkie medy, tutaj gdzieś jest... O, już go nie ma. Czyli Esto spłonął. A to my pojedziemy tu. No coś musimy porobić. Przecież nie będę tak stał. Jak nubek. Postrzelamy sobie do kogoś. Mamy 1400 życia, więc parę hitów przyjmiemy. Na razie jest remis. <clears throat> Ta T57, jakby mnie zdetrakuje, to mnie ściągnie. O, ale już nie ściągnie. No, zobaczymy teraz depresję. Ale elegancka depresja. O kurde. Możemy sobie elegancko pod... O! Olał mnie? Olałeś mnie? No i co? Będziemy się tak kotka i myszka teraz bawić, tak? I spadamy stąd. Jadę tam pomóc z tymi niszczycielami. O, jest to, co mogę przebić. O, tak. 228. No i co? Zdąży? Stoi. Jest, udało się. O, już. No i co? No i ucieknie, tak? O kurnia. No ta, od tego to mogłem. Nie ma.
O, choropcia. No, chyba mnie arta nie trafiła. Ach, rykoszet. Sam zostałem, ale jaja. No i co? O, jedzie. O, jak mi przykro. A, szybka akcja. 9 do 13. Arta została. Dwie nawet. Ta nic nie ściągnęła, ale ją zabili. Także fajna depresja. Można sobie pod takie górki tu podjeżdżać, czego nie można na przykład tymi radzieckimi robić. A tu o, elegancko. No. Co będzie? Dobiją go, dobiją go, dobijcie go w końcu. I jedziemy następną partyjkę. No. No jest, a to go załatwi. Nie widzi, bo stoi za krzakiem. No. Co to arta robi? Już przeładowała dawno. Oj, teraz też po tobie. Co to arta? Co to miało być? Oj, dobra. 9-15 przegrana. Przegrana. Jedziemy jeszcze raz. Może będzie lepsze losowanie tym razem. No, nie powinniśmy zbyt długo czekać nawet. Czołgów jest dosyć dużo w bitwach, także tak jest, 13 sekund tylko. No, już lepsze losowanie. I teraz w zależności od tego, po której stronie nas wylosuje, nie, tędy pojedziemy. No, ja lubię tę stronę. Tylko właściwie to lubię tę drugą stronę. <clears throat> Same ósemki. O, widzicie, jak wygląda sobie z bliska ten czołg. Nie rozumiecie, chłopie, mów pisz po angielsku albo co. Wygląda sobie ten czołg elegancko. No niestety grafika nie powala, bo nie mogę włączyć ulepszonych, bo bym inaczej nic nie nagrał. Zobaczymy depresję. Depresja, o, ale piękna depresja, widzicie, widzicie. Teraz jak się kręci, o, elegancko się kręci. O tak, pozabijajcie się. O, wszystkie, wszyscy naraz, tak jest. Ojej. I co? Kręci się. O, elegancko się kręci, widzicie? Ciach, ciach. No dobra. Pokręciliśmy tyłkiem, teraz jedziemy. Kto do klanu? Nie, nie znam rosyjskiego. Dobra. Najgorzej jak tędy ciężkie przyjadą. Będzie boleć. Będzie boleć. Nic tu nie zmienili. <clears throat> Coś? Nie, no chyba nie zmienili tu nic. No, tamtędy jadą ciężkie. A to dobrze. To będziemy mieli do czego strzelać. O, jedzie tutaj Chiri. Poprzednio nim grałem. Widzieliście, jak fajnie magazynkiem się gra. No, niestety nie trafię tego chyba. No na pewno nie, nie tylko chyba. Jest Hellcat. A Hellcata to się nie boję. A, trzeba mu pomóc. O, nie widzę. Niestety nie widzę. O. No, no. O, no tak, synek. Z Golda. Gdzie ty mnie trafiłeś? Tu mnie trafił. Pod ten, ale farciarz i to wiarzmo jeszcze. Naprawdę farciarz. Dobra. No. Co będzie? Który pierwszy? No, no, no.
No. Któryś to próbuje mnie prać. Ale nie uda wam się. Oj, mnie trafił. Co mnie trafił? Lorka, o Boże. Ale dobra. O nie, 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 nie. Ja to wracam. Wracam, wracam, bo tam jest za dużo tych czołgów. No widzicie, to nawet zwinne jest, dobrze się kręci. Tyłkiem pomachać można. Teraz macham szybko, żeby dojechać na bazę, zanim skapują. Tam jest dwóch chyba. <clears throat> 30-40 na godzinę w tej chwili. Jadę. O, tu jest jeszcze jeden niszczyciel. Dobrze, przywitam ich tutaj. Widać to nie widać. Jedziemy dalej. No, jedź, jedź, jedź. Dobra. No i właśnie, fajnie opuszczane działo. Rykoszet, no. Jeszcze raz. I HK ładuje. Oh yeah. Dobra. No, no, no. Przeładujemy. Jeszcze tu coś jest. Eje, drugi. Je, no, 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 no. O, sprzątnęli mi go. Dobra. Jedziemy teraz tutaj. Trzy fragi, nawet fajnie. Dobra. Tu już nie ma nikogo na bank. Gdzieś ta lorka jeszcze stoi. No, Hellcat już trup. Może widzicie, jedna przegrana, gdzie praktycznie nic nie pokazałem, a tu zauważyliście, że fajne, fajne opuszczane działa mają te czołgi. Elegancko.
O, tak. Jeszcze 200. Straciłem przy zjechaniu tu. A, trochę za szybko zjeżdżałem. Ale dobra. Gdzie ta lorka jest? Uciekła gdzieś. O, jest, dobra. Po bitwie już. No, 14-6. 3 fragi zdobyłem. Ciekawe, nawet, nawet, nawet ciekawe. Tak, jak się opanuje, o, Walorka zabiła jeszcze. Jak się opanuje walkę tym czołgiem. Ja już pograłem parę razy, więc nawet to fajnie już wychodzi. Gdybym grał w przyszłości, to na pewno gdyby to jeszcze lepiej było. Victory. No, niecałe 1000 obrażeń, no, ale tam się nie pchałem za bardzo. Potencjalne 1490, a mam 1450, a jeszcze mi chyba tam 300 zostało. Ponad, także nieźle, nieźle. 6 tylko penetrujących. No, fajnie było. Sami mogliście widzieć. Dobra, no dzięki. Zapraszam na następne odcinki. Trzymajcie się, cześć.